Niestety, miałam wam dzisiaj zdradzić wszystko. Dajcie mi jeszcze chwilę, dajcie mi jeszcze trochę czasu. Wiem, że są nowi subskrybenci, których bardzo serdecznie witam. Zapowiedziałam, że w czwartek o dwudziestej. Ale ten rytm życia w nowym roku musimy zacząć inaczej. O no, mój komputer!
Tak się nie da.
It brings a
I
Do
Do dziadka się tam
my
Ojejku! Co to? On nowy
O. Jeśli masz coś wartego podzielenia się, co potencjalnie mogłoby poprawić czyjeś życie, to musisz wyjść do ludzi i dzielić się tym.
Oj,
Uuu.
O, zobacz, co to jest?
Wow!
Zobacz, zobacz, panna Stylka! Jedziemy na rodeo! Dziękujemy Mikołajowi za taki prezent niesamowity. I zobacz.
Wow. Może Danielek chcesz też po pojeździć?
Chcesz, Danielku, się pobujać? Super! I tutaj, tu się trzymaj za rączkę jedną, a ja ci podtrzymam samochodzik. I patrz, nogi tutaj na pod...
I buju, buju! Zobacz, czym tu jest. Pierwsza jazda pociągiem trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Brawo, Leonek, piątka. Psz. Żółwik. Psz. Żółwik?
Pa, pa, pa.
Pa, pa, pa. No to jesteśmy w Łodzi i idziemy na imprezę na Piotrkowską, a później do mojego brata i do moich rodziców.
Uwaga.
Uwaga, trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego rok. Z synem rodzinnym, małym dziedzioniem. Po raz pierwszy kupiłyśmy bilet rodzinny dla naszej rodziny. I to w dodatku.
O godzinie siedemnastej dwadzieścia siedem.
Jej! Cześć Michałeczku, my już jesteśmy w Łodzi i idziemy sobie na spacer.
Uuu, super! Dobrze. Ale dobrze. No to super, to my sobie wyjdziemy tutaj Piotrkowską, wyjdziemy i jak będziemy miały coś do kupienia, czy jakąś pizzę, czy coś, to będziemy z wami ustalać, czy kupić więcej dla was też, w sensie jakieś dwie pizzy, czy coś, czy, czy nie. Buziaczki, pa pa! Hmm. Dzień dobry. O, jaki czad! Mówimy cały czas, że to nie wiosną. Leonko! Sylwestrowa noc, u nas w strefie relaksu będziemy sobie oglądać film. Kochani, w tym odcinku chcę wam powiedzieć, jak spędziłam nowy rok i dlaczego spędziłam nowy rok w szpitalu. Tak, pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku mój y, dzień zaczął się w szpitalu. Nie, ja nie byłam w szpitalu, odwiedzałam tam mojego kuzyna. Y, no i co się okazało? Mój kuzyn, na dziale, na, y, który leży na oddziale kardiologii, miał kolegę w swoim pokoju, kolegę Grześka, którego wypisano i który mówił, że gra na perkusji, że sobie kupił elektroniczną perkusję, że ma telewizor przed tą perkusją, no i że ćwiczy z taką dziewczyną na YouTubie. I ta dziewczyna się okazała być jakąś tam Agnieszką Trzeszczak. No i ten mój kuzyn tak słucha, no znam taką Agnieszkę Trzeszczak perkusistkę, przecież to jest moja kuzynka. I ten Grzesiek mówi, ta, naprawdę? Pokazał moje zdjęcie e, mojemu kuzynowi i on, mój kuzyn mówi, no, no tak, to jest moja siostra cioteczna. Więc świat jest mały, a ja tutaj teraz bardzo serdecznie pozdrawiam Grześka. Życzę Ci dużo zdrówka. Słuchajcie, yy, życzę, życzę Wam wszystkim dużo zdrówka, bo będąc w szpitalu, odwiedzając mojego, yy, mojego kuzyna, zdam sobie sprawę z czegoś, co, yy, co, o czym często myślę, może nie często o tym tutaj na vlogu mówię, że zwykle w życzeniach my sobie składamy właśnie życzenia zdrowia, ale zawsze po wizycie w szpitalu ja miałam taki niesmak, takie uczucie takiego, wiecie, takiej niewygody i takiego, takiego dyskomfortu, bo to jest zderzenie się z, takim, z rzeczywistością, z tym, że nieliczni z nas czują się zdrowi, czują się dobrze i mogą robić takie rzeczy, jakie tutaj na przykład na tym kanale ja robię, czyli wrzucać Wam filmy, nagrywać lekcje, prowadzić swoją firmę, prowadzić szkołę, działać, brnąć w, właśnie w stronę, iść w stronę właśnie swoich marzeń. Niestety nie wszyscy mają takie szczęście. W momencie, kiedy nam nawala zdrowie, tak naprawdę wszystko inne przestaje mieć znaczenie. Więc dzisiaj noworoczne życzenia ode mnie, od Leonka, od Marysi, od wszystkich moich bliskich. Życzę Wam dużo, dużo, dużo zdrowia.
Takiego fizycznego i tego też psychicznego. I życzę nam wszystkim tego, żebyśmy wśród nas mieli ludzi, którzy będą nam to zdrowie dawać, a nie odbierać, dając problemy, dając, e, dając troski. Życzę nam właśnie na nowy rok tego. Po prostu zdrówka, kochani, dla Was. Widzimy się w czwartek o dwudziestej. Pozdrowienia, pa!